Po dłuższej, choć spodziewanej przeze mnie przerwie na wyleczenie się z depresji po Arkampie, zapraszam do kolejnego odcinka z najlepszej serii, jaką są Absurdy Arkampa. Bardzo wam dziękuję, że w pierwszej kolejności wybraliście kampanię proarabską. Jako podziękowanie za to poświęcenie, nie zapomnijcie łapki w górę.
No, jeszcze właśnie chciałem powiedzieć, my ogółem nie nagrywamy
Za pieniądze, dla pieniędzy, tylko, szanowne państwo, tylko nagrywamy dla was, dla widzów, bo wy prosicie się, wy mówicie, nagrywać. Nagrywamy to dla was. My paczek nie żądamy od was, ani pieniędzy. Będziemy nagrywać tak, tak jak nagrywaliśmy. To wasza wola.
Misja 12. Na początku gadamy sobie z Omarem, gdzie zauważamy kolejny artefakt. Po krótkiej historii, skąd znaleźliśmy ten artefakt, dostajemy zadanie od samego Abdula. Mamy przetestować skażenie Syberytu, dostajemy mapę i wybieramy miejsce. Genscher opowiada nam, że ludzie farmera wybrali się właśnie w to samo miejsce. Wybieramy ekipę i pędzimy do miejsca docelowego. Po krótkiej podróży Abdul powiadamia nas, że zwiadowcy Genschera znaleźli amerykańską bazę, która jest przejęta przez Legion Farmera. Chcemy uciekać, ale jesteśmy otoczeni. No i tak sobie gadamy, zamiast uciekać, to stoją i pierniczą, gdzie mogą nas zaatakować siły Legionu. No ale dobra, jesteśmy już na miejscu. Pierwsze, co nas się rzuca w oczy, to brak tekstur. Zapomniałem je włączyć, bo nigdzie nie było instrukcji, jak to zrobić. Jeżeli ktoś z was zna instrukcję na włączenie tekstur, to proszę zostawić komentarz, bo znudziło mi się granie na grafice jak z komiksu. Jakoś sobie trzeba z tym poradzić. Przejmujemy bazę i otrzymujemy jeńców. No i tak siedzimy sobie na kuklu, aż nagle kontratak. Widzimy, jak farmer chce nas wykończyć, wysyłając nową broń, jaką są bomby samobieżne. Chcąc te pojazdy przejąć, musimy zabić kierowców w wieżach. Przechodzimy do krawędzi mapy. Jesteśmy blisko tych wież. Śmieszy mnie to, że niedaleko jest baza amerykańska, a wieże sobie tak na spokojnie stoją na górkach. Ale czego możemy się spodziewać, skoro Amerykanie nie skapnęli się, że ich baza jest przejęta i nie atakują nas. Ale wracając do misji. Idziemy wziąć te wieże, tylko że pełno jest tam min. Po przejęciu bomby i jej rozebraniu będziemy mogli już do końca kampanii je produkować. Na pewno kiedyś się to przyda. W jednym z ataków widzimy, że farmer współpracuje z ruskimi. Atakują nas bazuki ze spowalniaczami oraz widzimy, jak idzie żołnierz w amerykańskim mundurze i pojawia się dialog, że jest to jeden z ludzi farmera. Skąd do jasnej ciasnej wiemy, że to szpieg? Co on ma kartkę z napisem jestem szpiegiem? Musimy go zabić, bo jak tego nie zrobimy, to wejdzie do amerykańskiej bazy, gdzie budowana jest bomba syberytowa. Też śmieszne, że losowy typ wchodzi do bazy, idzie do laba i kradnie notatki. No, ale to jest Arkamp, logika tu nie istnieje. Po uporaniu się z kontratakami Legionu atakują nas w końcu Amerykanie. Długo im zajęło dotarcie do ośrodka badawczego, w którym badana jest broń ostateczna. Musimy także pamiętać, żeby nie pozwolić wybudować rakiety syberytowej, bo będzie źle i misja się zakończy porażką. Jednak gdy pozwolimy wybudować rakietę, to robią fajny strzał. Niszczymy amerykańską bazę, idziemy jakimś cieciem skazić złoże, chodzimy do laboratorium i po krótkiej pogawędce cieć umiera, a misja się kończy.
Jakim cudem dzieją się takie rzeczy? To się samo komentuje, prawda?
Misja 13. Największym absurdem tej misji jest ta misja. Mamy paru ludzi i musimy osłaniać uciekinierów przed Rosjanami. I tak siedzimy i siedzimy, niszczymy ruskich, oni się pojawiają i tak w kółko. Aż nagle dostajemy możliwość zbadania artefaktów w 4 miejscach. Czajcie, atakują nas hordy Rosjan, a my mamy badać w środku pola bitwy jakiś zjebany artefakt. Aż nagle atakuje nas Legion, robiąc nam plecy. Z jednej strony Rosjanie, z drugiej strony Legion. No jest miodzio. Brakuje jeszcze tylko Amerykanów.
Dość, kurwa. Wy nie umiecie robić tego.
Po ataku Legionu przychodzi Omar z dodatkowym wsparciem. Rozumiecie to, osłaniamy prawie całą ekspedycję arabską, mając paru ludzi, stawiamy czoła wszystkim i dopiero na samym końcu przyjeżdża jak król na swoim mastodoncie Omar. Bronimy się jeszcze przez chwilę i kończy się misja. Zobaczcie na straty, jakie zadaliśmy. Wychodzi około 40 tysięcy skrzyń i 5 tysięcy syba oraz 80 ruskich. Misja 14. Przychodzimy do bazy, tam Genscher chwali się, że przesłuchał więźniów, no i tak sobie gadają, nagle przychodzi arabski Usain Bolt, szybszy niż błyskawica, my sobie tam gadamy, omawiamy plany i inne duperelki. Wybieramy ludzi, jedziemy zabawić się w kradnięcie zasobów Rosjanom. Przechodzimy do fajnej mapy z najlepszymi teksturami. Co tu dużo opowiadać? Pełno ruskich, gdzie jak wiadomo z poprzednich misji mają ciągle maszynkę do klonowania ludzi, przejmują bazę i kolejną, i kolejną.
Pamiętacie ludzi, których puściliśmy wolno od Gosudarowa? To oni kontaktują się do nas, że jadą z transportem surowców i chcą nam go dać jak na tacy do zabrania. Tylko musimy ich puścić znów wolno. Przejmujemy te surowce, przejmujemy też teleport, który pomoże nam w ucieczce, tylko musimy uważać, bo odważni Rosjanie będą chcieli go zniszczyć. No i tak sobie przejmujemy, aż nagle musimy wszystkie te zasoby przetransportować, budujemy komory i wysyłamy
Ja pierdolę, żal! Żal, kurwa!
je dalej, samemu budując pojazdy do uwolnienia Genshera, który wpadł w pułapkę Legionu. Po zniszczeniu wszystkiego i zrobieniu pojazdów jedziemy ratować tyłek Genshera. Widzimy go na oteksturowanej górce, broniącym się, a na innej górce stoi farmer. No to co? Jako elitarna grupa upośledzona pomożemy go uwolnić. Musimy się śpieszyć, bo w każdej chwili mogą zabić tą łysą pałę. Po uporaniu się z farmerem widzimy, jak bohatersko Gensher schodzi wzgórza i przychodzi do nas z podziękowaniem. Tak kończy się misja 14. Misja 15. Jedziemy z ostatnią misją kampanii arabskiej. Po krótkiej pogawędce i wysłaniu zwiadowców budujemy bazę, aby odeprzeć burłaka, który podąża na główne złoże. Atak ten jest niesamowity. Tak silny, że aż ledwo udaje nam się go powstrzymać. Widzimy także bazę przymierza, no to ją niszczymy tak dla zasady. Budujemy pojazdy i przechodzimy na mapę z głównym złożem. Dalej widzimy piękne tekstury. Atakujemy Legion, zabijamy Kurta i Legion się poddaje. Wchodzimy do naszych zwinnych poduszkowców i przeprawiamy się przez rzekę. Niszczymy rosyjskie wieżyczki i wchodzimy jak po swoje. Zabijamy Płatonowa, ten coś tam gada, ale pomijamy. Zabijamy Powella, który atakuje główne złoże, coś tam gada, ale też to pomijamy. Niszczymy budynki, które stoją nam na przeszkodzie skażenia złoża. Gdy w końcu uda nam się skazić złoża, misja kończy się krótką pogawędką między bohaterami, dostajemy ścianę tekstu i w ten oto sposób kończymy arabską kampanię. Ale to nie koniec przygód Hajke, bo jeszcze pozostała nam strona Legionu. Tylko kiedy ona wyjdzie? Nie wiem. Jak będzie dużo łapek w górę i miłe komentarze, to zabiorę się za nagranie niezwłocznie. Także trzymajcie się i z fartem! A, i polecam inne odcinki z naszego kanału, także elo!
Chcecie, to pomagacie. Nie chcecie, to nie. I tak samo chcesz, to nie oglądaj. I jak nie chcesz nie oglądać, to nie oglądaj. Sobie włącz kogo innego i sobie co innego oglądaj. To chciałem na ten temat.
W tym wideo to wszystko. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia kolejnym razem. Pozdrawiam.